Witam Was, moi drodzy, to jest sesja kwalifikacyjna do wyścigu na torze Tsukuba. dwunastominutowy wyścig, pierwszy, który sobie stwierdziłem, że pojadę po tak zwanym powrocie do iracing. Nie wiem, czy wrócę tutaj na stałe, ale czasami są tygodnie, w których w L M U nie dzieje się za wiele, bądź są tory, których po prostu nie lubię lub nie chcę jechać. Uznałem więc, że iracing będzie takim fajnym wyborem, żeby mieć pełną wiedzę na temat tego tytułu i przypomnieć sobie, czy to, co pamiętam z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku głównie, czy dalej jest prawdą. Skonfigurowałem więc kierownicę w bardzo podstawowy sposób, czyli gaz, hamulec, lewo, prawo, bieg w górę, bieg w dół, bez żadnego P D metera, bez niczego innego. Wyjechałem na tor, zostawiłem jeszcze opcję force feedbacku, podstawowo tak jak myślałem z głowy, żeby to zrobić, żeby sprawdzić też intuicyjność interfejsu, bo on się trochę zmienił i tu akurat raczej na plus. Z takich rzeczy na minus to powiedziałbym, że trochę brakuje mi tabelki, na którym miejscu obecnie jestem, ale rozumiem, że to sobie znajdę w prawym dolnym rogu, więc powiedzmy, że jest ok. No i wyjeżdżając na tor, możecie zwrócić to uwagę teraz nawet podczas tych kwalifikacji, że wszystko tutaj jest jakieś takie szare. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. I nie oceniam tego, po prostu jest takie bardziej ponure. Zobaczyłem też, że jeździ mi się zupełnie inaczej i że nie jestem w stanie poczuć tego samochodu. Niby coś tam ten force feedback pracuje, niby kierownica jakoś tam reaguje na to, co się dzieje, ale wszystko względem Le Mans Ultimate jest takie wypłaszczone, takie powiedziałbym, że nijakie. I może to kwestia ustawień, sam jeszcze nie wiem, bo to jest pierwszy wyścig taki w cudzysłowie wyciągnięty prosto z pudełka, jak to będzie wyglądało, czyli minimalna konfiguracja i po prostu jazda w wyścigu. Przejdźmy zatem właśnie do tego wyścigu. Zakwalifikowałem się na jedenastej pozycji.
Five cars left the grid.
Podczas oczekiwania na wyścig szukałem jeszcze, czy jest jakaś możliwość przestawienia sobie tych wszystkich funkcji w U I. No i fajnie to wygląda akurat w tym przypadku. Myślę, że można być zadowolonym, bo nie pamiętam, żeby aż tak to było wcześniej rozbudowane, więc to oceniam na plus i to jest dla mnie nowe.
Still waiting on two cars grid. Waiting on the final car on the grid.
Może było wcześniej, ale nie znalazłem. Nie widzę też wskaźnika, jak wyglądają moje opony, ale to nie jest ważne, po prostu jedziemy i ruszamy do tego wyścigu, czekamy na światło zielone i widzę, że tam już z przodu ktoś falstart, więc za chwilę białe B M W będzie spadało w tabeli prawdopodobnie.
Green.
No i ruszamy do tego wyścigu. Nie wiem, czego się spodziewać. Widzę, że w lusterku brakuje cienia, więc może też ustawienia graficzne nie są najwyższe. Próbuję objechać tutaj wszystkich po zewnętrznej. Myślałem sobie, że gdzieś tam to B M W na tyle się utrzyma, że będę w stanie jakąś pozycję jedną czy dwie zgarnąć dla siebie, no ale niestety.
Still there, still there. Right side, right.
Widziałem też, że tutaj po prawej stronie zahamował dwa razy, no to mówię, wchodzę w takim razie po wewnętrznej, bo mam lepszą prędkość od niego.
Still there, hold your line. Still there, hold your line. Clear on the right. Car right.
No i tak wygląda to jeżdżenie tutaj, że będę się starał po prostu przebijać od czasu do czasu jakiś tam jeden, dwa wyścigi pojechać. Nie mówię, że będzie to stały content, bo po tym wyścigu mam dalej mieszane odczucia co do iracing, ale na pewno usiądę sobie do jakiegoś poradnika i na pewno sobie zobaczę, co jeszcze można zrobić. To, co mi się na pewno nie podoba, ten moment.
Car right, go right.
Dostaję cztery punkty za to, okej, nie uniknąłem tej kolizji, ale punkty idą w pełni na moje konto, bo to ja przywaliłem.
Clear on the right. Car right. Clear.
No trudno, Jest jak jest, takie są wyścigi w L M U, też bym dostał za to, e, punkty prawdopodobnie. Widziałem też rywala, który zjechał dalej serwisowej. E, ja tutaj próbuję jak najszerzej, żeby jakąś prędkość maksymalną mieć fajną na wyjściu. E, no i jest szansa, jest nadzieja, że uda się zaatakować, tylko że ja nie przejechałem w zasadzie za wielu okrążeń treningowych, bo były aż cztery z tego co pamiętam, które ukończyłem. Więc gdzieś tam jeszcze brakuje mi tej znajomości linii, co też jest ciekawe, bo wydawało mi się, że chyba w Gran Turismo grałem trochę na tym torze i że go dobrze znam, a jednak okazuje się, że te wierzchołki są takie jakby trochę późniejsze. I teraz pytanie, czy w obu tych tytułach te tory są skanowane laserowo? Nie wiem, choć się domyślam, który tytuł może mieć te braki. Na wyjściu z tego zakrętu przed chwilą też zaczęło mną, mną trochę miotać. No i teraz zastanawiałem się, czy to jest jakby stała tego, że zawsze tak będzie, czy to było jednorazowe. I będę na pewno to sobie gdzieś tam później weryfikował. Minusem dla mnie było też to, że nie czułem dokładnie, jak działa hamulec. Czy mam ten A B S, czy nie mam. Jestem nauczony tego, że gdzieś tam podczas hamowania czuję tą reakcję na kierownicy, że coś się dzieje i jestem w stanie w odpowiednim miejscu puścić hamulec, jeśli jest sytuacja jakaś kryzysowa. Tutaj tego nie czuję. Nie czuję, jak bardzo ten hamulec tak jakby hamuje. Tylko i wyłącznie mogę się tak jakby domyślać po tym, jakie mam punkty do hamowań i tak dalej. Więc tu też jest tak jakby inaczej. Może brakuje force feedbacku? Nie wiem. Na plus, przed chwilą doszło do kontaktu, zero punktów, czyli był to leciutki kontakt minimalny z mojej winy, ale też mam wrażenie, że moje B M W nie zahamowało tak mocno jak B M W mojego rywala. Z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego. No ale to nic. Jedziemy dalej, słuchajcie, kolejne okrążenia, jedno za drugim. E, I jeszcze póki jesteśmy w walce, to oczywiście oglądamy sobie ten wyścig, ale już zaczynam zauważać to, że B M W przede mną ma mocniejsze tempo, jest zdecydowanie lepiej przygotowane do tego wyścigu, a ja jak to ja zwykle jako ten ogór taki staram się nie wiadomo po co jeździć wyścigi bez żadnego wcześniejszego treningu. Słuchajcie, to jest okrążenie czwarte w tej chwili. E, B M W z przodu mi odjeżdża, za mną z kolei czarne B M W zbliża się, coraz bliżej jest mnie i tutaj myślę, że będę miał problem z utrzymaniem tej pozycji, tym bardziej, że do końca jest jeszcze osiem minut, więc no tu w tym przypadku może być naprawdę ciężko. E, szczególnie, że ja tak zerkając sobie w lusterko widzę, że w zasadzie to ja jestem najwolniejszy na torze. No kto by się tego spodziewał, że bez treningu będę najwolniejszy, ale w tej chwili pozycja ósma, więc myślę, że jest całkiem nieźle, chociaż wiadomo, że nie jest idealnie, bo fajnie by było być albo w środku stawki, albo gdzieś tam z przodu. No ale nic, trzeba tak jakby docenić to, że to jest pierwszy wyścig, więc nie narzekać na to. No i przechodzimy do akcji. Moi drodzy, to jest okrążenie numer pięć. Moi rywale są bardzo blisko, a ja mam takie wrażenie, jakby albo mi opony nie trzymały, albo jakbym czuł coś, czego dawno nie czułem w Le Mans Ultimate, czyli presję rywala za sobą. Jestem nauczony do tego, żeby jeździć w tłoku i tutaj nagle zaczynam popełniać też błędy. Jest kolejny wyjazd poza tor, już mam pięć punktów z siedemnastu zebranych do dyskwalifikacji w takim krótkim wyścigu.
Więc muszę tutaj na pewno uważać, ale no to mnie bardzo zszokowało, że poczułem naprawdę presję. I teraz zastanawiam się, czy to dlatego, że to jest nowa gra, czy dlatego, że jednak ten iracing, gdzieś tam te kolory i tak dalej, może to bardziej wpływa na mój mózg. Nie wiem, ale jest to dla mnie bardzo ciekawe doznanie, takie coś, co poczułem po prostu w trakcie tego wyścigu, czego dawno nie miałem. Więc może jednak ten iracing od czasu do czasu wcale nie będzie złym pomysłem, żeby taką presję sobie narzucić. No i dobra, jak jesteśmy już dalej, okrążenie, słuchajcie, szóste. No i tutaj się podzieje, zobaczcie, jest jakaś próba zrobienia bomby. No, był jakiś kontakt minimalny ze mną, rywale tam się przepychają, no i teraz, słuchajcie, najważniejsze dohamowanie tego wyścigu. Zobaczcie w moje lusterko. Ja to widziałem w trakcie wyścigu, ja aż się zaśmiałem, że no takie coś odwalić w trakcie tego wyścigu, no to jest żenujące, słuchajcie, żeby tak specjalnie chcieć kogoś zniszczyć. Brak słów. Zobaczcie sobie teraz powtórkę, jak to wyglądało. No wyjście z tamtego zakrętu, wiadomo, nie było idealne, też moje, powiedzmy, że trochę przyblokowałem tą stawkę, no ale tutaj doszło też do kontaktu bok w bok, no a później dojazd do kolejnej sekcji, rozpędzenie tego auta, no i pierwszy rywal hamuje, a drugi wjeżdża prosto w niego, więc tutaj tragedia, że w pierwszym wyścigu już coś takiego zobaczyłem. Czas lidera, słuchajcie, pięćdziesiąt dziewięć czterysta. Wracamy tutaj na szybko jeszcze tylko do tego wyścigu, na moment dosłownie, bo mój czas to jest minuta jeden dwieście osiemdziesiąt trzy, a mój najlepszy czas to jest minuta zero zero siedemset, czyli bardzo duża strata do lidera, strata nie do odrobienia. Ale to nie koniec tego, co się działo w tym wyścigu. Kolejny zakręt, jeden, drugi, trzeci, czwarty i słuchajcie, zwróciłem uwagę, że samochód za mną jest zdecydowanie ode mnie szybszy w jednej bardzo ważnej rzeczy. Moment między takim pełnym wyjściem z zakrętu, a punktem środkowym jego, czyli, no nie wiem jak to nazwać, tak jakby moment przejściowy, o, między tym, tym fragmentem, kiedy do-, dodajemy gazu, a faktycznie musimy jechać, no czy bez gazu, czy jeszcze gdzieś tam z hamulcem. No i wydaje mi się, że mój rywal jedzie troszkę takim stylem bardziej gokartowym, czyli bliżej mu tego, że zarzuca tyłem i tak dalej. Ja teraz tutaj popełniam błąd, on z tego korzysta, ma dużo lepszą rotację, lepiej zrotowany ten samochód, no i jest przede mną. No i tutaj jeszcze będzie próba z mojej strony, żeby gdzieś tam go trochę postraszyć, no ale nie, on jest zdecydowanie szybszy i to widać teraz też tutaj na wyjściu, jakie on ma potężne odejście w porównaniu do mojego, więc no wydaje mi się, że gdzieś tam ten, taki mówię, od Apexa do momentu takiego pełnego wyjścia, że on gdzieś tam lekkim slajdem leci. Prawdopodobnie tak trzeba jeździć w Irce właśnie tymi samochodami na takim półbokiem, żeby wychodzić z tych zakrętów, czyli prostować koło jak najszybciej i mocno gaz, żeby tym tyłem wyprowadzić na takim, to się chyba slip angle nazywa dokładnie, właśnie wylatywać z zakrętów, więc jeszcze dużo drogi przede mną, żeby takie coś sobie ogarnąć, to na pewno. Słuchajcie, okrążenie dziewiąte, ja tutaj mówię, spróbuję jechać tak jak on, spróbuję zaryzykować, nie mając jeszcze w ogóle techniki, teorii na temat tego, jak mam to robić. Próbuję po prostu w trakcie wyścigu poczuć i złapać tą jego linię, no ale niestety, słuchajcie, nie jestem na tyle osobą wprawioną w boju, a w Le Mans Ultimate ratują mnie asysty, że po prostu tutaj popełniam błąd i to taki niemały błąd, bo zarzuca mi tyłem i rozbijam samochód. W tej chwili mam już jedenaście punktów na moim koncie, no i czeka mnie zawracanie w, we w miarę bezpieczny sposób i strata wielu pozycji. Okazuje się, że w I R C jeszcze jest coś takiego, że mam na tyle duże obrażenia samochodu, że muszę zjechać do pit stopu. Dostałem taką czarną flagę z żółtym środeczkiem, takiego meatball flaga, czyli kotleta mielonego. No i ten kotlet mielony znaczy, że trzeba zjechać do pit stopu na naprawę, inaczej będzie kara. Stojąc na naprawie zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy po raz kolejny, że gdy mówiłem w moim filmie o średnim simracerze, to opowiadałem ogólnie o całym moim doświadczeniu i o wszystkich moich umiejętnościach, jakie posiadam. Le Mans Ultimate jest pochodną rFactora, jest pochodną gry, w której spędziłem najwięcej godzin i tam jestem w stanie faktycznie być szybki, jeździć w najwyższych splitach, nieważne czy to Endu, czy daily, czy cokolwiek innego, a nawet dość dużo wyścigów wygrywać czy kończyć na podiach. W przypadku jednak zmierzenia się z innymi grami jest ciężko. Nawet jeżeli mówimy o takich simcade'ach, to po prostu brakuje mi tego dokładnego wyczucia, jak tym samochodem operować w sposób idealny. I przyjemniej jest znowu poczuć się jak początkujący. Może potrafię trzymać linię toru, czy hamować do zakrętu, ale widząc, jak wiele tracę do osób, które w tej chwili są średnie w tej grze, to trochę cieszę się na myśl, może nie tyle, że będę grał w iracing, tylko że będę mógł próbować znowu przebijać się przez te wszystkie splity, przez te wszystkie różne poziomy kierowców i wiadomo, że do szczytu nie dojdę, bo to już nie ten wiek i nie tyle czasu wolnego, ale jak jest jakiś taki poziom dobry plus, to gdzieś tam chciałbym się znaleźć. Przejdźmy teraz do mojego ostatniego krążenia, słuchajcie, tutaj postanowiłem, że będzie to dla mnie fast lap. No i jeśli chodzi o wyjście z tego pierwszego zakrętu, no to faktycznie jest poprawa i to znacząca o sześćdziesiąt względem fast lapa. E, teraz kolejny zakręt przede mną, tutaj troszkę popływał mi ten samochód, ale mimo wszystko w miarę, w miarę się trzyma, no i bardzo dobre wyjście. E, tu było już prawie pół sekundy przewagi, no i wyjazd poza tor, słuchajcie, dwanaście punktów z siedemnastu zebranych, czyli w razie jeszcze jednego kontaktu, jeszcze jednej kolizji, no to byłbym blisko do tego, żeby dostać dyskwalifikację z tego wyścigu. I to jest to, co ja zawsze powtarzam, że w Le Mans Ultimate wy po ścięciu toru jesteście w stanie odpuścić nogę z gazu, stracić ten czas i tyle. W iracing trzeba jeździć między tymi liniami naprawdę w sposób poprawny, bo inaczej bardzo szybko można dostać dyskwalifikację, a ja przyznam szczerze, lubię sobie ścinać te zakręty. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o powrocie do iRacing, czy ogólnie o takim formacie filmów. A ja dziękuję serdecznie za spędzony czas, za wasz spędzony czas na tym materiale. Do zobaczenia.